Siema, ja jestem Chili Games i już drugi odcinek z tego konta, już trzeci odcinek z tego konta. Może wam to się podoba, może nie. Mi to się bardzo podoba, że możemy grać chociaż na innym koncie. I wbiłem dwa tysiące ogólnie. Yy, mam teraz tyle postaci i ustawię chyba znowu sobie tom. Yy, trafiłem gadżet do El Primo. Tutaj, o, trafiłem gadżecik. Yy, Rico już dawno w sumie nie grałem, a z nim zagram, bo lubię. I chciałem wam powiedzieć, że wleci odcinek, gdzie kupuję Herobo. Wleci. Wleci, oj wleci, ale będzie taka jedna zła wiadomość. Czemu te skrzynki nie mają tej szóstki? A już tylko... <laughs> Ale skrzynki mi się zbugowały. Co jest? Tak samo ja nie mam tyle ilości H P, ile powinienem mieć. Ej, co jest? O co? Czemu ma dziewięćdziesiąt... Czemu ma dwadzieścia... Czemu ma dwanaście H P? Ej, co się dzieje z wynikiem H P u mnie? Ej, co jest? Ej, co się dzieje? Ej, o co chodzi? Ej, o co chodzi? Ej, o co chodzi? Dobra. Minus dwa pucharki, ale to nic. Chciałem wam dzisiaj wam pokazać. Yy, tak, takie chciałem wam pokazać coś dzisiaj. Ale wróćmy do tamtego tematu. Pojawi się odcinek, gdy kupuję Herobo. Ale to nie będzie to konto. To będzie to konto Leoś. Znaczy Jasiek. Jasiek, tutaj jest to konto. Jasiek to jest ja na moim drugim koncie. Tak, już dosyć dużo wbiłem tutaj sobie pucharków. Trafiłem El Primo, który jest o tutaj. Trafiłem też Carla i mam już go już na piętnastej randze. Rose mam, mam na siódmej mocy w ogóle. Bardzo fajny teraz mi się, mi to się robi moim zdaniem. I weszedł kiełek do gry. Ogólnie. I pokażę wam, jak on w ogóle wygląda, o co w nim chodzi. Wiem, że już to widzieliście już to u wielu youtuberów, ale no. Chcę, żeby też wam to pokazać. Jego strzały tak się odbijają bardziej. I jak wleci w postać, to po prostu daje mu tysiąc H P, okej. A te krzaki niego podobno. Jak postawię sobie tutaj, co wtedy... Aha, to wtedy on ma zablokowane wejście. Nie może mnie bić, ja wtedy z łatwością mogę go sobie zabić.
Yy, postawimy te krzaki na niego i zobaczymy, co mu się wtedy stanie. A, wtedy automatycznie on się przesuwa. A co jakbyśmy tutaj jeszcze postawili? Okej. Yy, Okej, nie rozumiem tego. Ładujemy sobie znowu szybkiego ulta. Myślę, że znowu to zrobimy. To, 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 tą, taką, tą, taką, tą. No więc spróbujemy zrobić jak najwięcej tych niego krzaciorów. A myślę, że może nie wyjść, ale myślę, że łatwiej by to nam wyszło, gdybyśmy zabili tego robota. To bym rzucił te kolejne krzaczki niego. Aha, dlatego dotąd tego przesunęło, okej. A co jakbym... Dobra. Bardzo fajny jest ten zadymiarz moim zdaniem. I chciałbym go trafić z pewnością. To ma tą wenty- wentylację fajną. Ogólnie to jest głowa Rosy. To jest ten jej hełm. Ja trochę tego nie rozumiem. Ale okej. Dobra. Teraz weźmy sobie... Nie wiem, czy już mówiłem z tym Hero, bo... Ale on ciągnie nagrywany będzie z telefonu, gdy go będę kupywać. Będzie nagrywany będzie z telefonu. I pojawi się, gdy go testuję. Ale jeny. Z tym będzie roboty wiele. Tylko wam go pokażę, jak go ten... Jak on, jak on po prostu wygląda, jak on się kręci, coś w tym stylu. Yy, tyle wam w sumie wam pokażę. Pokażę wam jeszcze no te inne rzeczy, wiecie, na przykład yy, pokażę wam, co robię, gdy chcę zacząć nagrywanie. Uuu! Ej, to jest ten nowy zdymiarz przecież. No, on tutaj jest. W telefonach tylko Brawl Star, Brawl Star. Dobra, ej, czemu on jest taki dobry, ten kiełek? W sumie jest no mityczny, to się nie mam co dziwić, ale... Widać, że chłopcu dopiero go trafił, bo najlepiej to mu nim nie idzie. A Jackie jest O P. W ogóle zobaczcie, że Jackie weszło mega szybko. Łącznie z tym, z, z kiełkiem. W ogóle to nie wiem, czy mi się da, ale ta Jackie wyszła chyba dawno, jakieś dobre dwa tygodnie temu. Yy, I ogólnie wystawiłem tego ulta wtedy na te krzaki, bo myślałem, że ktoś tam siedzi. A nikt tam jednak nie siedział i to był mój błąd, ale teraz wygrywamy tą gierkę. Wynik na odcinku dla was specjalnie go zrobiłem, żeby wam się fajnie oglądało winy me.
Yy, kolega nie chce ze mną grać. A ja chciałbym wbić sobie Jackie na piętnastym, szczerze. A więc widzimy się już w tej gierce w sumie. Dobra, ja już jestem w gierce. I chciałbym powiedzieć, że będą właśnie pojawiły się odcinki. Ale to właśnie z tego konta niestety. No, z tego konta. Będziemy tutaj sobie wbijali na odcinek, to będę wam tam pokazywał. Na razie, bo nie będę sobie wbijał na tym koncie, po prostu mi się nie chce wbijać na każdym koncie. Kurde, no... Yy, no wiecie, no, bo... I potem do tego jeszcze wydawać jeszcze sto złotych. Bo tyle Herobo będzie kosztował. Będzie kosztował sto pięćdziesiąt złotych. Znaczy sto pięćdziesiąt gemów, nie sto pięćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt gemów. Bo to jest pięćdziesiąt złotych, co nie? A wiecie, teraz ten koronawirus. I teraz... Teraz mało pieniędzy na świecie, co nie? A więc tego nie chce mi się wydawać tych stu złotych, tylko po prostu kupię jednego, co nie? I wam to pokażę na odcinku, ale to będzie krótkie, no, trwało z dwanaście sekund. Wam go pokażę, że wam pokażę może niego animację, gdy on przegra. Coś takiego wam pokażę w sumie. Specjalnie wtedy jeszcze sobie przegram i wam to pokażę. Dobra. I wam też wam pokażę emotkę wygrania. Dobra. piętnasta ranga na Jackie. Myślę, że będziemy już kończyć już ten odcinek. I w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!